W roku 1939 Słonimski pisał aktualne polityczne teksty kabaretowe dla teatrów warszawskich Alibaby i Tip Top oraz współpracował z działem rozrywkowym Polskiego Radia. Pisał cały czas swoje słynne kroniki tygodniowe drukowane przez Wiadomości Literackie. Od jego rubryki zamieszczonej na ostatniej stronie czytelnicy zaczynali lekturę pisma. W roku 1939 szczególnie ostro występował Słonimski przeciwko ekspansji faszyzmu. W kronikach bronił wartości humanistycznych, manifestował swój pacyfizm. Felietony jego z ostatnich miesięcy 1939 roku, to znaczy przed wybuchem II wojny światowej, dotyczyły właśnie najczęściej faszyzmu, który uważał za największe zagrożenie dla cywilizacji europejskiej. Po wybuchu II wojny światowej wraz z żoną poprzez Rumunię dotarł do Paryża. Żona Janina Konarska, co bardzo ciekawe, pisała diariusz tej podróży, w którym na stu kilkudziesięciu stronach opisała ucieczkę małżeństwa Słonimskich, począwszy od września 1939, a zakończyła swoje wspomnienia na dniu 9 września, ale roku 1945. Zanotowała dramatyczny przebieg tej ucieczki z Warszawy, rozpoczętej w dniu 5 września, potem drogę do Francji, dokąd dotarli 21 września 1939 roku i przebywali tam do 18 czerwca 1940 roku. Potem po upadku Francji przedostali się do Londynu. Karol Estreicher w książce Słonimskiego Droga na emigracji zanotował: Słonimski uciekł, to było słowo, jakiego używali jego przeciwnicy, wymagając, by poszedł na stos ofiarny bez sensu i celu. Słonimscy jechali przez Kazimierz nad Wisłą, potem Krasnystaw, Hrubieszów i Krzemieniec. Stamtąd dotarli już do Zaleszczyk i granicy rumuńskiej. Po kilkudniowym postoju w Bukareszcie pojechali pociągiem do Paryża. Słonimski cały czas myślał o szybkim powrocie do Warszawy, jednak na emigracji pozostał aż blisko 12 lat. Krzemieniec. Wiśniowiec i Zbaraż witały nas przypomnieniem najbardziej polskiej sienkiewiczowskiej trylogii. Krzemieniec witał nas i żegnał srebrem polskiego księżyca ze snu Salomei. Burza szła za nami, byliśmy zwiastunami zagłady, ale w małych miasteczkach kresowych jeszcze życie płynęło powoli. Można było zjeść obiad w karczmie na rynku, jeszcze fryzjer golił i strzygł przyjezdnych, ale wiedzieliśmy, że nazajutrz padną tam pierwsze bomby.
Niełatwo dostaliśmy się do Krzemieńca. Niemcy bombardowali cały szlak, którym jechały władze państwowe. W małych miasteczkach nie było nic do kupienia. W Brodach, w domu rodziny żydowskiej, znaleźliśmy schronienie w kuchni, ale wszystko, co nam za pieniądze mógł zaoferować gospodarz, to było jedno, jedyne kurze jajko. Janka rozbełtała je w garnku z wrzącą wodą, dodając ostatnie nasze dwie kostki Maggi. Takiej zupy nie jadłem ani u Ritza w Londynie, ani u Maksima w Paryżu. W Tarnopolu utknęliśmy ostatecznie. W tym popłochu i rozgardiaszu spotkaliśmy nagle przyjaciela, Stasia Balińskiego. Wczesnym rankiem wyjechaliśmy ze Stasiem Balińskim dwukonną budą w stronę Zaleszczyk. W Paryżu Słonimski spotkał przyjaciół Tuwima, Wierzyńskiego, Józefa Wittlina, Grydzewskiego, Kuncewiczową, Lechonia. Niemniej trafili tam również zaciekli jego przeciwnicy polityczni z czasów przedwojennych, a to bardzo rzutowało później na jego francuskie losy. Po wylądowaniu w Paryżu na emigracyjnych kanapkach w kawiarni Régence czekaliśmy niecierpliwie na ustabilizowanie się nowych władz. Był to okres prób dawnych przedstawicieli sanacji utrzymania się u steru rządów. Pozycja Sikorskiego we Francji była jednak zbyt silna, a szok przegranej wrześniowej, zwłaszcza przed pogromem Francji, zbyt świeży, aby dać szansę Sosnkowskiemu. W tej to Café de la Régence, gdzie siadywaliśmy z Lechoniem i Tuwimem, zjawił się pewnego dnia profesor Stanisław Kot jako minister w rządzie Sikorskiego. Wziął mnie na śniadanie i umówił ważną sprawę materialnej opieki nad artystami i uczonymi, którzy znaleźli się na emigracji. Powierzył mi przygotowanie materiału i zreferowanie potrzeb środowiska artystycznego. Prócz tej funkcji wszedłem też do Polskiego Radia, początkowo w Paryżu, a potem przy BBC w Londynie. Ksawery Pruszyński, Karol Estreicher i ja pomagaliśmy w miarę naszych możliwości profesorowi Kotowi w jego staraniach pozyskania prasy brytyjskiej dla spraw polskich. Zwłaszcza ważne to było w czasie ofiarnej pracy Kota w Kujbyszewie, jak również w niebagatelnej sprawie rewindykacji dóbr kulturalnych zagrabionych przez hitlerowców. Po upadku Francji, gdy cały rząd był już od 4 dni w Anglii, profesor Kot nadal pilnował dzielnie ewakuacji. Słonimski współpracował z pismem Polska Walcząca w roku 1940 oraz wiadomościami polskimi, politycznymi i literackimi wydawanymi przez Mieczysława Grydzewskiego. Na ich łamach ukazał się najbardziej znany wiersz Słonimskiego z czasów wojny, Alarm. Data publikacji to numer pierwszy wiadomości ze stycznia 1940 roku. Wiersz dotarł do kraju drogą radiową. Opublikowano go w konspiracyjnym piśmie Polska żyje. Wiersz ten, doskonale wszystkim znany, zaczynający się od słów „Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy”, stał się symbolem walczącej stolicy Polski.
Słonimski wspominał: dowiedziałem się od Karskiego, że mój wiersz Alarm został przedrukowany w kraju. Widziałem ten przedruk w zbiorach Władysława Bartoszewskiego, jednego z członków ruchu podziemia i znawcy publikacji krajowych. Natomiast we Francji wiersz Alarm był początkowo dość osobliwie traktowany. Pierwsza pięknie mówiła Alarm Lena Eichlerówna przez Radio Paris. Wreszcie wszedł do programu artystycznego wieczorów zorganizowanych dla naszego wojska. Byłem z ramienia generała Sikorskiego przez krótki czas przewodniczącym komisji repertuarowej dla wojska. Doszły do mnie wieści, że na koncertach żołnierskich alarm jest wykonywany bez wymieniania mojego nazwiska. Zainterpelowałem w tej sprawie oficera oświatowego, który odpowiedział mi z pewnym zakłopotaniem. Tak, istotnie, wiersz jest bardzo ładny, tylko nazwisko autora trochę kontrowersyjne i to psuje cały nastrój. Po upadku Francji w roku 1940 ostatnia noc spędzona na kontynencie podobna była do sennego koszmaru. Mały statek polski Chorzów, który miał przed świtem opuścić port, pozbawiony był nie tylko łodzi ratunkowych, ale i dostatecznej ilości prowiantu. Późnym popołudniem wyruszyłem na miasto, aby zdobyć trochę chleba, wina i owoców. Przed sklepami stały bardzo długie ogonki. Gdy wyszedłem ze sklepu, było już ciemno. Wyły syreny alarmowe. Mowy nie było o dostaniu taksówki. Niemal biegiem, spocony, potykając się w ciemnościach, przedzierałem się przez nieznane uliczki. Nie wiedziałem dokładnie, gdzie stoi nasz statek. Zaufałem tylko głupkowato pamięci wzrokowej. Nie znałem nawet nazwy doku. Jakże mogłem w tym porcie ciągnącym się dziesiątkami kilometrów, w pełnym zaciemnieniu, znaleźć ten mały polski stateczek, który dla mnie był w tej chwili najbardziej upragnionym punktem na ziemi, jedyną moją ojczyzną. Wiedziałem, jak musi rozpaczać Janka. Wiedziałem, że okręt może lada chwilę odpłynąć i niezmordowanie przebiegałem przez coraz to inne zaułki, potykając się o paki i sznury. Była już ciemna noc. W ciemności zamajaczył zarys statku. Krzyknąłem, czy to Chorzów? Ktoś odpowiedział mi coś po polsku. W 1940 roku, po upadku Francji, Słonimski wraz z żoną przeniósł się do Londynu. Należał do środowiska skupionego wokół generała Sikorskiego, które postulowało konieczność sojuszu Polski ze Związkiem Sowieckim. Z powodu sprzeciwu Słonimskiego wobec drukowania endeckich pisarzy zerwał on w roku 1941 współpracę z Wiadomościami Polskimi. Wydawał potem ze Streicherem miesięcznik pod nazwą Nowa Polska, no istniał aż do roku 1946. Lewicowy, aprobujący taktyczny sojusz ze Stalinem celem ratowania Polaków przebywających w Rosji. W roku 1942 Słonimski prowadził też stały felieton pod nazwą Kronika Londyńska, zamieszczany na łamach Socjalistycznego Robotnika Polskiego w Wielkiej Brytanii.
Stanisław Baliński wspomina: Słonimski pokłócił się z Grydzewskim. Ta kłótnia, pozornie ideowa, była kłótnią w zasadzie personalną. Po prostu Grydzewski uważał, że ponieważ nie ma innego pisma, to należy drukować ludzi wszystkich przekonań. Słonimski natomiast nie znosił endeków. Denerwował się, kiedy Gryc drukował ludzi o innych przekonaniach i żądał, żeby pismo miało charakter lewicowy, nie broń Boże komunistyczny. Londynów było w moim życiu parę. Od 1940 do 1951 roku, to znaczy przez lat 11, rozrósł się Londyn w moim życiu bardzo. Po ucieczce z Francji wylądowaliśmy w małej miejscowości kornwalijskiej Fowey. Wypuszczono nas na ląd, przebadano, sklasyfikowano grzecznie i pośpiesznie, poczęstowano gorącą herbatą i autobusami odwieziono do Londynu. Po paru godzinach jazdy zapakowano nas pod wieczór do jakiejś ewakuowanej szkoły. Londyn za bardzo, zbyt niebezpiecznie wydawał mi się przedwojenny. Jedynie maski gazowe, bezużyteczne, groteskowe rekwizyty wojenne przewieszone przez ramię zmieniały wygląd mieszkańców. W sklepach pełno było owoców zamorskich. Pudełko amerykańskich papierosów kosztowało raptem szylinga. Wszystkiego było w bród, tylko nie było widać wojska. Kanału strzegła potężna British Navy i lotnictwo nienaruszone, przezornie niezaangażowane w powietrznych bitwach nad Francją kilka miesięcy wcześniej. Pracownikom polskich biur rządowych przydzielono dom na Bedford Way, gdzie już po paru dniach trzasnęła bomba. Podmuch wyrwał futryny z okien, posypał się tynk i szkło. Graliśmy wtedy w brydża i pewna generałowa, która była grubo wygrana, krzyknęła w nagle zapadłej ciemności: Gdzie jest zapis brydżowy? Szukajcie zapisu. Wojna wszystko i bezpowrotnie jej zabrała, ale zapis szczęśliwie odnalazła w gruzach pokoju. Państwo polskie w miniaturze, skupione w paru hotelach i biurach londyńskich, podatne było do obserwacji jak mrowisko umieszczone pod szkłem w terrarium. W jednej salce restauracji w okolicach Paddingtonu schodził się cały niemal światek polityczny, a w przeciwległym gabinecie odbywały się narady i negocjacje rządowe. Gdy ludowcy grozili, że wyjdą z gabinetu, mogło to po prostu oznaczać, że chcą zjeść obiad na ogólnej sali restauracji. Kiedyś zaszczycił tę restauracyjkę generał Sikorski. Byłem przy tej uroczystości. Właściciel hotelu, Żyd wileński, wzruszony wizytą, wyszedł witać generała, podając na srebrnej tacy chleb i sól. Obie te pozycje figurowały potem w rachunku. Mimo bombardowań Londynu, wszystkim nam, mówmy szczerze, nieźle się powodziło.
Wielu emigrantów Anglia, nawet ograniczona racjonowaniem żywności, podniosła na wyższą stopę życiową. Przyjaciel z Ameryki pisał do mnie na początku wojny: Pomyśl, Antoni, że to właściwie być może najszczęśliwsze chwile naszego życia. Mieszkaliśmy w ogromnym Londynie, ale żyliśmy w małej Polsce emigracyjnej. Skłóceni w rozgrywkach frakcyjnych i osobistych, myślami jednak byliśmy w kraju. Kiedy wspominam dziś ten czas wojny, widzę z mostu Waterloo płonące doki Tamizy. Niebo czarne od bombowców niemieckich w dniach, kiedy wszystko zdawało się wróżyć klęskę ostateczną. Nocą oślepiały nas wydarte z podziemi arterie rur gazowych, wybuchające wysokim, syczącym gejzerem ognia. Podziwiałem ten naród kupców, walczący bez żadnej bufonady. Co rano uprzątano gruzy rozbitych domów. Spokojnie i metodycznie czyszczono Londyn, jak mieszkanie zaśmiecone przez nieproszonych gości. I wszystko wracało do normy. Słonimski po zerwaniu z Wiadomościami Polskimi założył wiosną 1942 roku pismo Nowa Polska. Pisał artykuły, w których kreślił wizję przyszłej Polski, państwa tolerancyjnego, wielokulturowego, kierującego się zasadami wolności i równości wszystkich obywateli. Jego współpracownikami byli Karol Estreicher oraz Ksawery Pruszyński. Nowa Polska stała się szybko konkurencją dla Wiadomości Polskich Grydzewskiego. Słonimski uczestniczył w emigracyjnym życiu artystycznym niezwykle intensywnie. Był wiceprezesem polskiej sekcji Pen Klubu. Z ramienia Pen Klubu właśnie występował w roku 1942 do władz ZSRR o uwolnienie z łagrów polskich pisarzy. Nowa Polska miała charakter lewicowy, ale paradoksalnie sprzyjała rządowi Sikorskiego, mającemu zabarwienie przecież prawicowe. Pismo publikowano dzięki funduszom rządowym aż do roku 1946. Z pewnością Słonimski miał w owym czasie wybitne ambicje polemiczne, niemniej zależność polityczna jego Nowej Polski była dość oczywista. Mimo to pismo Słonimskiego nie popierało w sposób bezkrytyczny rządu, o czym można się przekonać, czytając poszczególne numery tego pisma. Słonimski mimo walki o byt oraz pracy na wielu polach tworzył poezję, choć oczywiście w nieporównywalnym z okresem przedwojennym zakresie. W roku 1942 wydał poemat pod tytułem Popiół i wiatr. Było to nostalgiczne wspomnienie o Warszawie czasów swej młodości, uważany za jedno z największych dokonań poetyckich tego poety. Zbiór poezji pod tytułem Alarm, zawierający ów słynny wiersz, wydała oficyna M.E. Collin w Londynie w roku 1940 i 1941.
A w sumie zbiór miał aż 6 wydań w Anglii. W Warszawie ukazało się wydanie konspiracyjne w roku 1940 i drugie w 1941. W 1944 roku ukazał się wybór poezji Słonimskiego opublikowany w Londynie, zaś Wiek Klęski, to jest obszerny zbiór wierszy stworzonych w latach 1939-1945, opublikowało wydawnictwo Jakuba Mortkowicza Warszawa-Kraków w roku 1945. W wierszach z czasów wojny Słonimski trzymał się swego stylu i wypracowanych już dawno wzorców poetyckich, ale włączył motywy znacznie poważniejsze, odważne, bezkompromisowe. Walki zbrojnej, śmierci wojennej, żądzy odwetu, pragnienia zemsty. Jednocześnie dzielił się z czytelnikami opanowującym go nastrojem nostalgii, jak również ogromnej tęsknoty do świata pozbawionego wojen. W roku 1944 Słonimski jako prezes Pen Klubu apelował do aliantów o pomoc dla powstańczej Warszawy. Spotykał się wówczas z cieszącym się wielkim prestiżem i opinią jednego z największych angielskich autorytetów w dziedzinie kultury, pisarzem Forsterem Morganem, profesorem literatury w Cambridge. W tragicznych dniach Powstania Warszawskiego wspólnie próbowali odwołać się do brytyjskiej opinii publicznej o wydatniejszą pomoc dla walczącej Warszawy. Po powstaniu Organizacji Narodów Zjednoczonych w roku 1945 Słonimski objął jedno z kierowniczych stanowisk w UNESCO, w której powołaniu również uczestniczył. Otrzymał tam posadę kierownika Międzynarodowej Sekcji Literatury i Teatru, którą zajmował w latach 1946-1948. W tym czasie nawiązał współpracę z władzami komunistycznymi w Polsce, co spowodowało jego poważne skonfliktowanie się ze środowiskiem emigracji polskiej w Anglii. Jego porozumienie i potem współpracę z tymczasowym rządem Jedności Narodowej odbierano jako zaprzedanie się komunistom. Posada przedstawiciela komunistycznej Polski w UNESCO dawała mu gwarancję otrzymywania stałych poborów, co było jednak podstawą jego decyzji o podjęciu owej współpracy. Z drugiej strony, będąc cały czas w Anglii, a nie w kraju, uległ przekonaniu, że z komunistami na polu kultury da się jednak jakoś współpracować. Był to początek roku 1946, jeszcze bardzo odległego od okresu stalinowskiego zaciskania pętli oraz nasilenia represji. Wiosną 1946 roku, kiedy objął posadę w UNESCO, ze zdwojoną siłą nasilił się jego konflikt z Grydzewskim.
Stanisław Baliński zanotował wtedy, że wówczas nastąpił ostateczny koniec jego przyjaźni z Grydzewskim. We wrześniu 1945 roku Słonimski odbył podróż wraz z Ksawerym Pruszyńskim do Warszawy, gdzie przeżył olbrzymi szok na widok zburzonego miasta. Chciał czymś wypełnić pustkę, jaką odczuwał od lat w Londynie. Tymczasem, jak sam zanotował, pierwszego dnia chodząc z Ksawerym po gruzach warszawskich, nie mogąc odnaleźć nawet śladu ulic, wspinając się po piargach ruin, poczułem się bezdomny jeszcze bardziej niż w Londynie. W wierszach Słonimskiego, które napisał po powrocie do Anglii, przebija potężna tęsknota za Warszawą, ale i za polskim krajobrazem wiejskim. W sierpniu 1948 roku we Wrocławiu zorganizowano Światowy Kongres Intelektualistów w obronie pokoju. Słonimski przyjechał wtedy z Anglii do Polski. Obok Słonimskiego delegację polską reprezentowali m.in. Jarosław Iwaszkiewicz, Leon Kruczkowski, Zofia Nałkowska i Maria Dąbrowska. Kongres był niejednoznaczny i mętny. Głoszona wszemi wobec walka o prawa człowieka kontrastowała z tym wszystkim, co działo się w Polsce stalinowskiej, gdzie terror bezpieki był już wówczas mocno rozkręcony. Kongres stał się jedynie manifestacją obłudy jego uczestników, a zwłaszcza niestety pisarzy polskich. Słonimski jako człowiek z zewnątrz był jedynym spośród nich, którego można nieco usprawiedliwić. Spotkał się wówczas z Tuwimem, zorientował się lepiej w prawdziwej sytuacji w kraju i w miarę szybko powrócił do Londynu. W roku 1949 został dyrektorem założonego przez polski komunistyczny MSZ Instytutu Kultury Polskiej. Jako dyrektor tego instytutu pracował 2 lata, do roku 1951 i chwili powrotu do Polski na stałe. O powrocie przesądziły względy głównie ekonomiczne. Stanisław Baliński zanotował: gdyby Słonimskiemu dać wówczas posadę na owe czasy w wysokości 100 funtów, to Słonimski by pewnie został w Londynie. Ale jest jeszcze drugi powód. Brakowało mu czytelników. Antoni, przyparty do muru przez chlebodawców, po latach lawirowania uznał, iż pora wracać. Sam Słonimski wspominał: obracałem się w Londynie w środowisku ludzi wybitnych i atrakcyjnych, ale nie jako partner równorzędny, lecz jako intruz. Prześladował mnie kompleks niższości. W kraju zostawiłem mój dowcip, swadę aktorską i dobrze zagospodarowany majątek literackich osiągnięć. Londyńskie znajomości czy wręcz przyjaźnie Słonimskiego z lat 40. z Huxleyem, Orsonem Wellesem czy Bernardem Shaw w ostatnich latach życia tego ostatniego skłaniają jednak do wysnucia wniosku, że związki Słonimskiego z tak wybitnymi postaciami literatury angielskiej jawią się raczej jako dość zażyłe.
Słonimski był przyjmowany bardzo przyjaźnie w środowisku ścisłej intelektualnej londyńskiej i brytyjskiej elity. Miał problemy językowe z angielskim, z czego wybawiała go jego londyńska sekretarka. Niemniej kontakty te były bardzo uskrzydlające, choć też i oczywiście obciążające. Słonimski wspominał: mówiłem po angielsku poprawnie, ale bez finezji. Zdarzało mi się czasem utrzymać na poziomie nawet w towarzystwie Wellsa czy Shaw, ale były to sporadyczne sukcesy. Nie mogłem prześledzić subtelności umownego języka wychowanków Oksfordu czy Cambridge. Zapędziłem się raz w jakąś anegdotę, której puenta okazała się całkowicie nieprzetłumaczalna. Spoglądano na mnie dość dziwnie. O pisanie listów po angielsku żona Słonimskiego prosiła często Stanisława Balińskiego, co jego zdaniem leżało u podstaw braku większych sukcesów literackich Słonimskiego na angielskim gruncie. Praca urzędnicza bardzo poetę uwierała, zabierała mu niemal cały czas, nie dawała znaczących korzyści materialnych i nie była tak satysfakcjonująca, jak sukcesy literackie odnoszone w Polsce przed wojną. Nie miał czasu, by tworzyć. Odnosił wrażenie, że całkowicie straci swą przyszłość jako poeta i literat. Brakowało mu też polskiej publiczności, czytelników, właściwego odbioru jego twórczości. Uważał, że marnuje na emigracji czas i sprzeniewierza się samemu sobie jako człowiekowi pióra. Przedział lat 1946-1951 traktował jako martwy okres w swej twórczości. Tęsknił za byciem poetą, za byciem pisarzem, krytykiem, recenzentem, ale nie na emigracji, a w Polsce. Adam Michnik, sekretarz osobisty Słonimskiego, wspominał o tamtym okresie życia Antoniego Słonimskiego. Słonimski do emigracji się nie nadawał. Czuł, że na obczyźnie zwiędnie, że z poety staje się urzędnikiem. Jego powrót do kraju był wyborem. Myślał, że tutaj będzie jednak bardziej potrzebny. Antoni Słonimski wspierał swym piórem i autorytetem każdą inicjatywę wolnościową, każdy krok ku demokratyzacji i prawdzie w życiu publicznym. Był sprzymierzeńcem rozumu i wrogiem dogmatów. Był błędnym rycerzem jasnych idei liberalnych, których ostrze kierował w mroczne spekulacje dysponentów masowej propagandy komunistycznej. Mógł sobie na wiele pozwolić. Władza nie lubiła go, ale szanowała. Sekowała go, lecz jednak tolerowała. Ci ludzie bali się po prostu pana Antoniego, jego morderczych żartów, jego autorytetu i jego legendy. Antoni Słonimski był w Polsce człowiekiem ważnym. W roku 1951 wraz z żoną Antoni Słonimski wraca do Warszawy, gdzie otrzymuje mieszkanie w Alei Róż. Kiedy mnie pytano wtedy, panie Antoni, czy pan wrócił na dobre? Mówiłem, na dobre i na złe. I mimo że tego zła było sporo wokół, to jednak nigdy nie żałowałem mojej decyzji.